Raz, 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 ok.
Słyszysz mnie też? No to jedziemy.
Subiektywny przegląd prasy, Sebastian Ignaciuk.
Tomasz Gławski.
I na początek artykuł z Podlasia dwadzieścia cztery, tym razem się udało. Temat dotyczy budowy wiaduktu bądź też tunelu kolejowego, w zależności czy, czy będziesz jechał pociągiem, czy będziesz jechał e, samochodem. Jak wiadomo, te, to już jest zamknięte, ale to nie przeszkadza. Nie, tak, przejazd jest zamkniętym, nie, nie przeszkadza to jednak ludziom, którzy pokonują na chama z partyzanta tenże przejazd kolejowy.
Przejazd jest zamknięty. Mhm.
Yy, sprawa ma troszeczkę...
Ale to rowerem chyba.
Tak, tutaj jest zdjęcie, jak na przykład pani, zobacz jakiego nura daje konkretnego, widzisz, pod szlabanem.
Mhm.
Tu się skrada, tu nura i poszła. Nie wiem, czy ona tam się dalej wróciła, czy nie. Yy, sprawa jest troszeczkę bardziej yy, poważniejsza, niżeli widać na zdjęciach, ponieważ ludzie no, nie mają tak jakby którędy yy, dojść, tak? No bo też powiedzmy będzie w przyszłości wyłączona yy, ulica Okrzei, tak? Ten, bo będą roboty związane z budową kanalizacji, no i co?
Równoległa do torów. Mhm.
I powiedzmy dwanaście kilometrów przez rolę, albo gdzieś tam do wschodniej trzeba będzie chodzić, no i, i, i tutaj też nasza redakcja będzie tropić ten temat.
Ktoś nie pomyślał. Tak. Ja mam katolickie Echo i artykuł z kategorii prawo. Angielskie auta legalne. Samochody z kierownicą po prawej stronie, czyli te angliki popularne, będzie można rejestrować w Polsce. Polska i Litwa nałożyła obowiązek przeniesienia kierownicy na lewą stronę. No i nasi urzędnicy długo, długo walczyli z Unią Europejską, tak?
Mhm.
Z urzędnikami z Unii, no i niestety <clears throat> polegliśmy, niestety albo stety, i wyrok jest efektem wieloletniej walki z przepisami nakazującymi w naszym kraju obowiązkową zmianę kierownicy. Eksperci się wypowiadają, że rzeczywiście jest dużo trudniej jeździć w naszych warunkach, czyli po prawej stronie, samochodem, który będzie miał kierownicę po prawej, tak?
Mhm.
Tutaj chodzi głównie o manewr wyprzedzania. No ale w każdym bądź razie można sprowadzać, można rejestrować, już urzędnik nie powinien.
Pytanie, pytanie, czy to będzie bezpieczne.
Czy to będzie bezpieczne? No pewnie jakieś statystyki za rok, za dwa się pojawią i zobaczymy.
Interwencja czytelnika na stronie Łuków dwadzieścia cztery. Zarzucane siatki uniemożliwiają gniazdowanie ptaków. Jeden z czytelników portalu Łuków dwadzieścia cztery napisał do redakcji w sprawie osiatkowania drzew w parku i podkreślił, że taki sposób jest wbrew naturze. Co jakiś czas w siatkach zaplątują się ptaki.
Temat powraca rokrocznie, tak, bo te wrony, zwane również srajdami, e, <laughs> tak, tak, dokładnie tak, e, uniemożliwiają czasami takie bezpieczne w miarę przejście, tak, po parku, czy też w okolicach e, na przykład e, szpitala.
Czyje ptak? Mhm. No tak, spacerowanie, dokładnie.
E, były tematy, że sokolnika, tak, a może wystrzelać te wrony, nie wiem, jakieś tam...
Tam w Wojcieszkowie jeden jest.
No, tam jeden, może tego radnego powinni tutaj zawołać, tak, żeby te wrony wybijał.
Tak.
No dobra, śmiejemy się, ale sprawa nie jest taka, wiesz, prosta, tak, i taka, taka błaha, no bo tutaj jest wypowiedź na przykład Marka Domańskiego z Urzędu Miasta, no, jak miasto postępuje, postępuje w przypadku tychże wron.
No nie jest.
Łuków dwadzieścia cztery, zapraszam do lektury.
Ja w sumie miałbym rozwiązanie dla tych ptaków. Bo tutaj natknął mnie artykuł ze wspólnoty. Psy wyhasają się do woli. Mianowicie szesnastolatka w zasadzie podobno już przeforso- przeforsowała swój pomysł w Urzędzie Miasta i chce zrobić wybieg dla...
Wron. <laughs> Co?
Myślałem, że powiesz wybieg dla modelek, dla psów.
No.
Tak więc dziewczyna ma dwa psy czy trzy, no i chce, żeby te pieski sobie bezpiecznie gdzieś tam hasały, tak? W zasadzie to ludzie się powinni bardziej troszczyć o swoje bezpieczeństwo. No i przejdę już do meritum. Pan burmistrz nawet zaproponował miejsce, teren w parku, w stronę kładki wzdłuż płotu ze szpitalem. To powinno być za szpitalem lub pas zieleni za skateparkiem od strony straży pożarnej.
Mhm.
No gdzieś tam w, w parku w każdym bądź razie. Podobno koszt przedsięwzięcia nie jest duży. Czy to prima aprilis, czy to jest prawdziwa informacja?
Jeżeli to jest prawdziwa informacja, to jest to jedna z pozytywnych informacji, które pochwalamy, tak? No bo te informacje są różne, takie wredne tu i tak dalej, nie?
No tak, te psy nie... Mhm.
To jest pozytyw, fajny, fajna rzecz. Tygodnik Siedlecki wraca do sprawy wiatraków w gminie Stanin. Jak wiadomo, zawiązało się tam stowarzyszenie, bodajże Wektor się nazywa, które jest przeciwnie, przeciwne inwestycji, jaką by miały być właśnie te wiatraki w gminie Stanin. Najpierw mówiono o dwudziestu czterech wiatrakach trzy megawatowych, teraz mówi się o szesnastu, ale o znacznie większej mocy. Tutaj wójt Krzysztof Kazana mówi, że to przedwczesny protest, bo nic jeszcze nie jest przesądzone. Wiadomo, wiatraków nie ma, protesty są. No i nie wiem, nie wiem, czy one w sumie powstaną, czy nie powstaną.
Kampania, chciałeś powiedzieć.
Tygodnik Siedlecki, tak jak powiedziałem, wraca do tej sprawy.
Ja mam poważny artykuł, raport, na co chorowali mieszkańcy naszego powiatu. Wywiad z panią Anną Kwiatkowską z Łukowskiego Sanepidu. I tutaj jest taka tabelka, między innymi są wymienione choroby i ilu mieszkańców na co chorowało. Jest ciekawa informacja, bo od lipca dwa tysiące trzynastego roku Zakażenia wirusem H I V i zachorowania na AIDS podlegają zgłoszeniu do Państwowego Powiatowego Inspektora Sanitarnego. I w tamtym roku, tak jak tabelka mówi, dwa tysiące trzynaście, H I V jeden, AIDS jeden.
Mhm.
Kiła trzy, bolerioza, czyli te chyba kleszcze, bolerioza z Lime, czyli Lyme, nie wiem jak fachowo, trzydzieści, dwadzieścia sześć, czyli, ale tutaj jest narażenie na wściekliznę siedemnaście.
Kleszcze. Ty. Maleje. Jest dobrze.
Maleje, bo było dwudziestu.
Jest. Ale to jest, zobacz tu jaki przyrost.
Teraz yy,
Różyczka z czternastu na sto sześć.
tak, i tutaj też jest, wyczytałem, że zdecydowanie więcej mężczyzn choruje na różyczkę. Jest to efekt zaprzestania szczepień mężczyzn w jakimś tam wieku. Nie będę zdradzał, można sobie poczytać, ale wścieklizna niedługo wzrośnie. Rok wyborczy, tak więc tutaj będzie pewnie, myślę, w roku dwa tysiące czternastym nie siedemnaście, a pewnie do trzysta siedemdziesiąt.
Sanepid czuwa. Dobra. Powiedziałeś, Sebastian, o wściekliźnie i o roku wyborczym. Ja mam artykuł ze strony Wiadomości dwadzieścia cztery. pierwszego kwietnia niech błyskawice i pioruny powalą niegodziwców. Jerzy Kirzyński, który już gościł kilkukrotnie, yy, znaczy nie bezpośrednio, ale jego artykuły gościły kilkukrotnie w przeglądzie prasy.
Mhm. Może zaprosimy tego pana do nas.
Czemuż by nie? Słuchaj, wybrał sobie mm, artykuły, znaczy komentarze yy, z jednej z popularnych stron. I jest to wszystko zatytu- zatytułowane tak. Oto co wdzięczni obywatele miasta nad Krzną napisali o burmistrzu.
No się czepili znowu.
O burmistrzu e, zachowano oryginalną pisownię. To jest bardzo ważne. Na przykład. Pan burmistrz jest aktywnym, wierzącym i praktykującym katolikiem. Bierze udział z żoną i innymi zacnymi osobami w ważnych przedsięwzięciach. Informowały o tym media. M- Naszą katolików zasadą jest miłość bliźniego i wybaczenie. Myślę, że pan burmistrz sobie nie życzy, aby przy okazji tego wielkiego osiągnięcia obrażać przeciwników politycznych. No i tam jakieś tam dalej, tam wiesz, że...
Poezja.
O, wyborco, ty już wyjesz, bo to jedyne, co potrafisz i tak pozostaniesz. E, tutaj. A burmistrz wygra w pierwszej turze. No widzisz?
W ruletkę chyba.
Wyjątkowy z ciebie tempak, bo nawet nie potrafisz powtórzyć tego, co było. Musisz ronić łzy nad swoją głupotą. Burmistrz wie, co mówi, bo mieszkańcy Łukowa sobie radzą i nie dają się żadnym kryzysom, w przeciwieństwie do ciebie, internetowy bohaterze. No tutaj... Znaczy nie, to są bardzo pochwalne komentarze yy, o osobie pana burmistrza, o oby takich więcej.
Czyli tam są takie no... Mało rzeczy pochwala Jan Janusz Jastrzębski, którego dawno nie cytowaliśmy. Napisał o nas, Tomku, o naszej gali.
Pan Janusz był, zabrał głos. To była gala dla elit, a nie dwóch wichrzycieli. Zamiast dwóch facetów na scenie się pienić, to mogli swoimi dokonaniami podzielić się nominowani i odznaczeni. Czyli pan Janusz lubi generalnie opowiadać o dokonaniach.
A, on chciał.
No chciał i się podzielił. Opowiadał o ziemi łukowskiej, sandomierskiej.
Tak, a, a, a wiesz, że powstał wierszyk taki y, kontrujący to, co powiedział pan Janusz Jastrzębski?
No to dawaj.
Januszowi się smutno zrobiło, bo go nie witał Sebastian miło. Wcale nie jeden temat porusza, siatki oj, chwaliłem. Ani tam składu brak poprawności, jednak poeta w gazetach gości. Ważne, że przybył, wziął magnes tobołek, jak człowiek się zachował, nie jak koziołek. U. Także jest bardzo kilka fajnych słów na temat Jana Janusza Jastrzębskiego. Może my wyślemy o tą fraszkę do wspólnoty, co?
Tak, wyślemy do wspólnoty i poprosimy o opublikowanie.
Publikację. Widocznie nerwy małe nie były, więc do wspólnoty napisał swe rymy. Ważne, że przybył, tu rację przyznaję, jednak na mówcę się on nie nadaje.
Pozdrawiamy pana Janusza i nie tylko, i pozostałych mieszkańców ziemi sandomierskiej.
I kończymy przegląd prasy.
Kończymy.
Koniec dyskusji, szacun się należy. Pan Janusz motywacją do polskiej młodzieży. Najłatwiej jest zrobić z poety jaja. Mówić, że ma wygląd Mikołaja, że za długa broda, że jeździ rowerem, może chce zostać najstarszym hipsterem. O, chce zostać hipsterem.